Dzień dobry, witamy.
Witamy.
Tak, na takim nagłym filmie, tak?
Tak.
Na nagłym filmie poświęconym bieleniu drzewek. Adrian, tyle osób się pyta, że musimy ten film zrobić, mimo że
Tak, tak. Pytań jest dużo o ten temat, także tutaj chętnie kilka kwestii wyjaśnimy.
no tak, nawet to w ratuszu grają?
Tak.
W ratuszu grają.
Dwunasta.
No to na baczność powinniśmy stanąć. Nie, no ja mam ten. Dlaczego bieli się drzewka owocowe?
Drzewka owocowe bielimy dlatego, aby zapobiec nagrzewaniu się kory. Należy pamiętać o tym, iż biały kolor, którym pomalujemy drzewka, będzie odbijał promienie słoneczne i kora nie będzie nam się nagrzewać. Ciemna kora bardzo łatwo się nagrzewa, co sprawia, że później wraz z nastaniem niższych temperatur zimą, w ciągu dnia nam się nagrzeje, a w nocy, kiedy temperatura spada, ta kora zaczyna nam później pękać. Ponadto e, takie nagrzewanie się powoduje, że zaczynają krążyć soki w tej roślinie, roślina budzi się do życia, co nie jest pożądane w okresie zimowym.
Ale jak tu spojrzę na pytania, to tak, to są uwagi, że bieli się drzewka owocowe y, dlatego, że sąsiad bieli oraz dlatego, że te robaki atakują, a jak się pomaluje na biało, to robaki nie będą atakowały. Czy to prawda?
Nie jest to prawda. Faktycznie wiele osób do tej pory panuje takie przekonanie, iż bielimy w celu zapobiegnięcia właśnie tutaj rozwojowi szkodników, aby zniszczyć formy zimujące szkodników. Nie, to jest błędne z tego względu, iż do tego celu są inne metody, tak jak chociażby opaski lepowe, które zakłada się na pnie drzew i kiedy wczesną wiosną te szkodniki wychodzą na żerowanie, kiedy pogoda się poprawi, zrobi się cieplej, to wówczas one trafią na takie pułapki lepowe. Bielimy tylko i wyłącznie w celu właśnie zabezpieczenia przed tym pękaniem. Jest to bardzo ważne. Właśnie takie pękanie kory powoduje, że bardzo łatwo wnikają wszelkiego rodzaju patogeny, tworzą się rany zgorzelinowe, może rozwijać się także rak bakteryjny, także dlatego należy właśnie zabezpieczyć te drzewka.
Czyli jeżeli mamy szkodniki i nam się wydaje, że jak pobielimy, one wyginą, to szkodniki na to la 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 i sobie żyją dalej. Czyli zupełnie inny cel bielenia.
Tak.
Jakie gatunki drzew należy bielić i czy wszystkie drzewa bielimy?
Bielimy drzewka owocowe, a wśród gatunków tak najbardziej wrażliwych na pękanie kory, kiedy właśnie ta kora się najpierw nagrzewa, potem z nastaniem niższych temperatur ona po prostu, temperatura nagle się obniża i zaczyna pękać, dotyczy takich gatunków jak jabłoń, grusza, czyli te popularne, najpopularniejsze gatunki drzew ziarnkowych, a z gatunków drzew pestkowych natomiast tutaj śliwa, wiśnia i czereśnia.
A brzoskwinie się bieli?
Brzoskwinie także możemy bielić.
A których drzew owocowych na pewno nie powinniśmy bielić?
Ogólnie jeśli będziemy bielić drzewka owocowe, możemy bielić wszystkie. Tutaj wymieniłem gatunki, które są najbardziej wrażliwe na pękanie kory.
Ale na przykład mam w ogrodzie katalpy, czyli surmie.
Tak.
Czy katalpy surmie też bielimy, czy nie?
Nie ma takiej potrzeby. Ten gatunek akurat stosunkowo późno rozpoczyna wegetację też. Tutaj trzeba pamiętać, że jest to gatunek, który właściwie liście ukazują się dopiero w maju tak naprawdę, przełom kwietnia, maja, stosunkowo późno. Także tutaj, tutaj nie ma takiej potrzeby raczej.
I tu zachodzi zasadnicze pytanie. Kiedy bielić? Bo słyszymy różne opinie, że albo we wrześniu, albo w grudniu.
Tak.
Kiedy jest ten najlepszy okres? Powiedz po prostu wprost.
Niestety wiele osób wykonuje ten zabieg zbyt późno. Spotykam się tutaj właśnie z działkowcami, z ogrodnikami amatorami, kiedy zabieg wykonują dopiero w marcu czy nawet kwietniu. Jest to zdecydowanie za późno. W tym okresie ten zabieg nic po prostu nie da. Aby zabieg był w pełni skuteczny, należy go wykonać już w grudniu, a najpóźniej w pierwszej połowie stycznia.
Czym bielimy drzewo? Farbą, emulsją, lakierem nitro? Czy czym bielimy?
Do bielenia drzewek stosuje się przede wszystkim wapno. Może to być wapno palone nawet. E, przygotujemy w proporcji dwa kilogramy takiego wapna na około dziesięć litrów wody. Dobrze rozrabiamy to, mieszamy. Jest to tak zwane mleko wapienne. Można dodać nieco gliny, aby poprawić jego przyczepność i takim wapnem możemy pomalować te pnie drzew. Jednak warto zaopatrzyć się, w sklepach ogrodniczych można zaopatrzyć się w wapno do bielenia drzew, specjalnie do tego przeznaczone, które jest dodatkowo z klejem poprawiającym przyczepność, także wówczas jeden taki zabieg wystarczy na całą zimę, bo należy pamiętać, iż wapno takie palone, ta pierwsza metoda, którą podałem, może okazać się konieczne powtarzanie zabiegu. Trzeba pamiętać, iż wraz z opadami atmosferycznymi, czy to deszcz, czy śnieg, po prostu te wapno spłucze się z czasem.
Ale nie powiedziałeś, jak bielić, bo to znaczy, że co, bierzemy rękawice i tak rzucamy na to drzewo, czy
Pę-, najlepiej przy pomocy pędzla to wykonać, ten zabieg. Bardzo dokładnie malujemy, szczególnie od strony południowej, czyli od strony, której najintensywniej będzie się to drzewko nagrzewało. Także tam należy bardzo dokładnie, e, pomalować właśnie tym wapnem na biało i malujemy przy...
pędzle.
Tak, najlepiej wykonać to przy pomocy pędzla.
No to ja już się przygotowałem, kupiłem pędzel, bardzo dobry, dobrej jakości, to się nazywa, nie, to nie jest pędzel angielski.
Tak.
Czy tym pędzlem mogę pomalować drzewo, wybielić?
Jak najbardziej, choć lepszy byłby nieco większy pędzel. Akurat, zwłaszcza jeśli to są większe, starsze drzewa, to lepiej, jeśli ten pędzel jest większy. Oczywiście w przypadku małych drzewek, takich posadzonych, powiedzmy, Rok, dwa lata temu, taki wystarczy.
Tak artystycznie. Dobrze, to może zostawię go sobie na remont w domu, ale powiedz mi, jak prawidłowo bielić drzewa.
Wszystkie pnie i konary pokrywamy. Wysokość, bo też właśnie pada takie pytanie bardzo często, na jaką wysokość bielimy drzew. Nie ma ustalonej konkretnej wysokości. Ważne jest, aby pień był od podstawy pomalowany cały, plus najgrubsze konary właśnie też, czyli przynajmniej częściowo, aby zostały po, pobielone. Trzeba pamiętać o tym, iż drzewa w stanie bezlistnym są bardzo narażone właśnie na te nagrzewanie, z tego względu, że promienie słoneczne bez trudu docierają do wnętrza korony, do tych właśnie najgrubszych tutaj konarów, także je też warto bielić.
To ja teraz wręczam Ci ten pędzel do bielenia.
Tak,
Adrian za chwilę będzie bielił drzewo, oczywiście trochę większym pędzlem, to jest symboliczny pędzel do bielenia.
tak.
Gdybyście mieli jakieś pytania dotyczące jeszcze bielenia, śmiało piszcie w komentarzach pod filmem albo na naszym Facebooku. Odpowiemy bez żadnego problemu.
Chętnie pomożemy.
A teraz, Adrian, idziemy do roboty. Znaczy ty idziesz, bo ja, ja nie lubię malować.
Do roboty. Ja chętnie pomaluję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.